Chce ktoś mięsko? Mam kiszonki mięsek.
Podziękuję.
Yy,
Dziękuję za...
To było szybkie.
wyleciałam do nich.
Ta, oni ty, na lewo, na lewo płyń, mocno na lewo.
Gdzie Gargamele?
Le, lewa dupa.
Za nami. I pozabijać też. Drejgon, weź mi trochę też daj pozabijać, bo ty mi zabierasz zawsze kilki.
To są żagle z tutorialu.
Tak.
Tak.
Do- Dojadasz, dojadasz zawsze też kilki, które robię. Jak wejdziesz, to poczekaj na mnie, dobra?
Ale oni dziwni.
Mogę spróbować.
<laughs> Wszystkie, cała załoga.
Zapiąłem bardzo.
Jup, jup. Śmieszne.
Seryjne bordowanie.
O, tryhardy! No i nie mogłem wejść, bzdura.
Czemu tutaj?
Ja może ja wejdę.
Za szybko zapieprzali. Gra mi nie dała się złapać drabinki.
O, o, to jest duch i od razu mnie zabił na drabince.
Mają obsydianowy galeon. Galion.
Jednego ducha widziałam.
Dlaczego się nas uczepił? On tak serio?
Nie wiem, no może robi spać i...
Dobra, kontrolujcie statek, ja skaczę.
Też.
<laughs> Razem z Dragonem.
Chodźmy kurwa zaraz w trójkę, chodźmy zaraz
<laughs> No cóż, e,
Przypadek.
w trójkę.
ja idę na prawą.
Co, będę sam ogarniał
Dobra.
Ty na lewą.
ten statek zaraz?
Snajpił nas.
Na to wychodzi.
W sensie widział. No.
<laughs> A, walnął w syrenę!
Szkoda, że nie mamy tego.
A i ja też idę, Rubik, pilnujesz steru?
A, nie żyje.
No, mówię, pilnuję statku, ale... A, fuck, musimy...
Ja jestem.
Ja też.
Nakurwcie go blunderami, zanim wejdziecie po prostu.
Może trochę zwolnimy, skoro i tak ten.
No, dokładnie.
Wiem.
W ogóle ja rzucę mu bą cholera.
O, plus jeden.
O kurde, ja się w skałę wpierdoliłem.
No właśnie, trzeba statek kontrolować.
Wcześniej też był rzucony, to zabił, zabił słuchaj szkielety i zabił mnie na drabince, kurwa, tak było.
Żyjemy.
No nie, znowu nie mogłem się złapać.
Nie ma takiego pływania.
A ja się złapałam, Justin, czekam na ciebie, bo się boję. Znaczy, że jest nas więcej jednak i się poddał, płynął.
No ale to po co w ogóle próbował, skoro wiedział, że nie ma szans przeciwko większej liczbie.
Nie, no bo te oznaczenia robią, a sobie wbił klątwę i ten.
No jest tryhardem, jakby liczył na to, że da radę.
Albo że może ktoś przyjdzie.
Cóż.
Albo że, nie wiem, na slupa będzie na tym.
Słuchaj, jakby uważał, że da radę, to czemu wyszedł?
Ponieważ ludzie... Człowiek nie krowa.
Już staliśmy na jego statku i pewnie wiedział, że jest spawnkillowany, albo że go zajebiemy zaraz.
Człowiek nie krowa może zmienić zdanie.
No to co? Myślicie, że wróci?
Nie, raczej myślę, że już nie. Justin, wróć! Jeżeli słyszę?
Nie wiem.
A w słuchawkach siedzi, to pewnie nie słyszy.
Ale prawie, prawie na pewno chcą nas krosować. No, że na Reaper piątce, no to cóż.
Coś mi się solidnie gra psuje, bo mi się teleportujecie jak jasna cholera.
E, nie, słuchaj, to norma.
Właśnie widziałem na tym filmiku ostatnio, że jest naprawdę duży problem z tym.
No, straszliwy problem.
No na Burningu zawsze.
O nie, oni mają białe żagle. Nie,
Myślałam, że mam jakieś szare, czarne, tylko w słońcu takie jaśniejsze.
Nie. Oni mają białe. Żagle białe. Najgorzej.
Danilka coś tam, możliwy ruscy.
Ta Danilka dwa tysiące osiem dziewięć dwa dwa jeden.
O nie. Ruskie z białymi żaglami.
Dobra, to chyba damy radę na ruskie.
Kandemanon.
Ech.
Oczywiście, że damy radę na ruskie. Po prawej jest wyspa, więc w sumie jebać.
Do... Aha.
To dawaj, spróbuj ich podpalić, czy może się będzie dało.
E, powiem ci kiedy.
Mm.
E...
Ju.
Ja jestem gotowy.
Teraz.
I teraz?
Pierdolnij.
Teraz!
Teraz to chyba przepłynie to nad nimi.
No chuj.
Kurwa.
Tak trochę. Lecę do nich.
Popierdolony highway.
Napierdzielać prawą stronę. Zwincie tylko dwójkę, zwincie ten, bo przepłyniemy w cholerę.
Trafiłam gościa na armacie. Dobra, to ich trochę poobijam dla Dragona. Dobra, już ci zwijam.
Blanderują.
Dobra, dwójka zwinięta i...
Minąć jedynkę?
Tak, zwinięta.
Jedynkę też, tak. Idź, idź wylej wodę, bo już dość mocno dostajemy w dupę.
Tak, jeden pion.
Oho!
Drejgon, żyj.
Żyje? Jeszcze.
Proszę jeszcze o.
Ała! Nie żyje.
E, czy mam iść zamiennie?
Jeden ciacha mieczem, drugi napierdala blanderem, inny rzuca nożami.
Możesz lecieć. Ja, my ogarniemy statek.
Obrzydliwe.
Dostali w przód.
Przykro mi troszkę, bo szkieletu ukradłam.
Lecę.
O, fuck.
Gość?
Dostałem one ballem.
Tak.
Albo dostałem od...
Zabiłem.
Nie, typek.
Właśnie.
Zabiłem.
Dostałem, yy, podniesiecie mnie?
Eee, Lara, podnieś to, dobra?
Tak, przyniosę. Czekałam, aż zrobię obrót, kiedy mogę pójść do ciebie akurat.
Co jest?
To kolejny?
Nie.
Dobra, lecimy tam.
Szkielet uwalił mi dupę. Pewnie inni zaraz też tu podlecą.
Akurat moją armatę musiałeś zająć.
No, wszystkie inne zostały już zajęte.
Mają na...
Zabijam jednego.
Polecę.
Dobra, idę wodę wywieźć, to pewnie mamy.
O, wypadł ze statku! Drugi też wypadł.
<laughs>
Drugiego wypa- wypadłam blanderem. Zatonęli, zatonęli!
Zatonęli.
Dwóch jest w wodzie, zatonęli, kurwa, bo ich wyjebałam i chuj w dupę.
No i fajno.
No cóż, ciekawe ruskie.
Nice, nice.
Ciekawe.
Ja poczęstowałam się jeszcze ananaskiem.
Nie wiem, czy to ruskie.
No to ja bym dobił ósmej i potem się sprzedawać, bo jest...
Beer Skydiver.
E, W tej magazynówce mieli y, ananaska jeszcze, możesz się poczęstować, jak wypłynie.
Mają jakieś rzeczy, możemy zebrać.
Można w sumie tak... Można tak do nich gawarisz paruski?
Ja nie gawarisz po-ruski, bratan.
Nie, to wystarczy tylko to zapytać. Ja, ja nic więcej nie umiem.
Zobacz, czy mamy zasięg.
E, cóż.
Nie, nie mam
Yy, słyszałem bordera?
Sławek ma taką ładną wiązankę na rusku.
Ta.
To jest border.
What the fuck? Ja byłem na...
Dostał raz.
A on mi walnął blunder, blunderem.
A żyje jeszcze czy nie?
Żyje, żyje.
Nie, biega, biega za mną. Jeszcze,
O kurwa.
jeszcze ta banda szkieletów, która go goni.
Czym kurwa jest?
Na dziobie.
E, na dziobie bardziej.
Na drzewie?
Góra. Dostał z noża.
Czy on napierdala distance stickiem?
Spierdala te megalodony i wszystko.
Nie, to ja go napierdalałam.
Prał amunicję.
Dostał z noża. Dobity. Ty gawarisz paruski? Poszedł se.
W sumie możesz już teraz.
Wyleciałam?
Perfekcyjnie.
Jedno walnęło w modele, a jedno trafiło. Kuźwa zabrała, ukradła.
Robale, robale.
Okej.
Mogę go zabić?
Отойди, отойди, отойди.
Nie, gość. Gość coś chce.
Tego typ, tego typka?
I screenshot, you know.
Mhm.
Gość sobie cyka jakieś e, te. Jakieś e, te, jak to się nazywało?
Screeny.
Nie, gość sobie cyka klipy do e, jak to się nazywało?
Do tych, do filmików.
Tak, do guide'ów.
Do tych, do, short, do shortsów.
Jak być zajebistym na Burning Blade'zie na Kepsucie. Ech. Poradnik sto sześćdziesiąt jeden. Daj spokój. Czy to szkielety?
Ty kurwa, nie mogę tu skrzynki wnieść.
Where is
Zostaję przed tym. Śmieszne. Kurwa, pierdolę, wjebałam się do wody.
Chłop ma wyjebane. Pierdol się robocie.
Nawet nie można tej wnie jej wnieść tam.
No nie można.
No nie, no od razu.
Ty, ciekaw jestem, czy można ją... E...
Ale co, puszcza ci z rąk ją?
Czekaj, czekaj, czekaj. Spróbuj ją...
Tak.
A.
E... Weź ją na robota i spróbuj z nią wjechać robotem.
Właśnie to zrobiłem przez przypadek.
Tylko nie wpierdolcie się w tą dziurę po windzie.
No, bo jest dziura po windzie.
Po co otwieraliście dziurę?
To ten typ,
Nie,
Nie było wejść.
żeby wjechał.
Ty, opuściła ci się chyba.
No, wyrzuciło ją.
Naprawdę? Z robota?
Nie można.
Ciekawe. Czyli pomyśleli o tym.
Well.
Nie spodziewałem się, że Rare pomyślało. Ty.
Ej, nie można wejść.
Ty, gdzie mieliśmy skrzynię wściekłości?
Ej, to jest dobre. Już sprzedałem.
<laughs>
Nie wściekłość.
Ty chłopie.
Nie ma włażenia, kurwa.
A? To patrz.
Nie, tam można, jeżeli weź, o, odepchniesz się o robota.
Mhm.
Złapiesz się robota.
Ta, ta.
Odsuń się.
No. Zabiła mnie.
Niemożliwe, jak?
Mm, jak jeszcze można ją spróbować wnieść do środka? Y, wait! Obrócić robota w środku, ściągnąć ją harpunem.
<laughs> Możesz spróbować, ale to pewnie też zabezpieczyli.
Ale to mam wrażenie, że nie, pod, nie pozwoli ci podnieść jej.
Lara, nie sprzedawaj tego.
Nie sprzedaję, ja to wrzucam w zasoby te nasze. Na przeprowadzkę.
Flagi nie chcecie sprzedawać?
No nie, na Hourglassie dopiero.
A gość wyjeżdża sobie windą, to ja poczekam.
No wait, tam ktoś wskoczył. Wiecie, tam są dalej. Ja tam wskoczyłem. <laughs> Niestety było głęboko.